Oto nasi złomiarze po melanżu.
No nie wierzę, no. Wiecie, nie było ich w domu. Kurde, leżą tu jakiś zamelanżowani. Nie było was w mieszkaniu, więc szukałem was po całym osiedlu.
Ej, ojciec!
Co jest dla was list z urzędu skarbowego?
Ty, ojciec, jakiś ty! Kanar przyjechał!
Wypadł stąd!
Weź tą wódę!
Spokojnie, spokojnie.
Wypadł!
Proszę pana, nie było
Ludzie!
Zaraz stąd!
do pana mieszkania, więc przyszedł do pana list z urzędu skarbowego. Położę tutaj.
Co się stało?
Dziękuję.
Jaki list?
Do widzenia.
Urzędnika, urząd skarbowy, o mój Boże.
Świrowa! Ja.
O nie, ale mamy problemy.
No i coś.
Dobra.
Wypij wódę.
Dobra, synek, 20 zł to nie ma problemu.
Dawaj. Jakie 20?
No 2
20 tysięcy. Gość.
tysięcy.
Ja.
To czekaj, jak, ile zer ma 1000?
15.
Nie, nie 15,
Nie wiem, no ojciec, no weź.
chyba 30. My się do tego do końca życia nie wypłacimy.
Ale dupa śmierdzi, weź się umyj.
Wezwanie. Wezwanie do spłaty długu o wartości 20 tys. Złoty. W razie niespłacenia długu komornik zajmie panu mieszkanie 10 metrów kwadratowych.
Jaki kwadratowy?
No właśnie my gdzieś.
2 metry.
Dobrze, że Brian i Grażyna pojechali do tej cioci. Wiesz, do której? Ta, co w internecie tam była znana, bo
A ta, co wzięła dla jakoś Zbycha.
no tam wzięła sobie kilka butelek, ta.
Zbycha.
Trzy butelki tego No.
Zbyszko. Zbycha.
No.
No dobry.
No.
A! Panowie!
A?
Gdybym zapomniał, że macie czas na spłatę długu tylko tydzień czasu.
No właśnie.
Nazywam się Wiesław Walczak. Jestem z Urzędu Skarbowego.
Czyli pan Wiesio! Witam, może się jakoś zaprzyjaźnimy, na melanż pójdziemy i może...
Akurat mam pracę, jestem w pracy, może w weekendzie, ale muszę spłacić.
Ale, może zrobimy tutaj, sobie się dogadamy, jak bo my nie mamy 20 tysięcy złotych.
A
A pan i tak nic nie płaci.
nie 20 tysięcy. Ale pana, nie ma opcji. Bo ja idę zapłacę,
Nie no, nie, mi go!
nie!
Dawaj.
A, co jest ty? Leci, leci!
Dostajecie za rok dostajecie tylko kolejne 2000 do spłaty za urzędnika! Zostaw mnie!
A!